Jedziemy? No. Ej, dlaczego nie jechałeś?
Nie wiem!
Czekaj, popchnę cię.
Czekaj, jeszcze nie, bo ja jeszcze ja.
Nie, czekaj, sama, nie! Stój! Jeszcze on.
Czekaj, to ja cię popchnę, kiedy będzie naprężenie.
Nie!
Nie.
Czekaj, ja siądę na końcu, no.
Ale ja nie wsiadłem na rower, muszę iść na górę z powrotem.
A, ja się też odsunę trochę.
A. Mów kiedy, ja ci wtedy dam kopa takiego z tyłu.
Nie, ja się po prostu przechylę w ten sposób.
Ale za duży opór będzie przy starcie.
Nie, będzie dobry wtedy.
No już, jesteś gotowy?
No. Dawaj.
Nie ma sukcesu.
Kurwa. Ej, moment, moment, moment!
Tak.
No.
Ej, już było prawie dobrze tym razem.